Cześć fani R P G. Dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę po systemie Exalted, druga edycja. Jest to jeden z popularniejszych systemów nieistniejącego już dzisiaj White Wolfa, czyli wydawcę kultowego także świata mroku, czy to o tego wampira Maskarady, czy wampira Requiem oraz także wielu innych systemach, w których wcielamy się w potwory. Exalted to system fantasy, a raczej epic fantasy, w którym to czyny bohaterów mogą zmienić losy całych królestw, a także świata, i to wszystko na jednej sesji. Także bohaterowie są niemal równi bogom czy wysokopoziomowym bohaterom Dungeons and Dragons już na starcie. Ale po kolei. W grze Exalted przenosimy się do mistycznej krainy zwanej Kreacją, całkowicie magicznemu światu, który ma pięć biegunów. Biegun ziemi, biegun wiatru, biegun ognia, biegun drewna i biegun wody. Każda oczywiście z tych krain żywiołu charakteryzuje się czym innym, ale czymś takim bardzo standardowym i oczywistym, czyli biegun ognia to pustynia, biegun wiatru to skuty lodem świat, biegun wody to wielki archipelag, biegun drewna to niezmierzone lasy i dżungle, a biegun ziemi to centrum stworzenia, wielkie połacie ogromnej, błogosławionej wyspy, takiego kontynentu tego świata, gdzie można powiedzieć centralizuje się cała cywilizacja. Ale Słuchajcie, ee, czym dokładnie jest Exalted, w co się, w, w, w jakich bohaterów się tutaj e, wcielamy. O, jak widzicie, podręcznik wita nas, ale przez cały właściwie przejawiają się takie komiksy ze świata, bardzo fajne, wprowadzające nas niesamowicie w klimat Exalteta. Więc po chwili, więc opowiem wam dokładnie, no, kim gramy w Exaltecie. Mianowicie gramy bohaterami, czempionami właśnie wyniesionymi, którzy mają w sobie mistyczną energię herosów żyjących wieki temu. Posiadają właściwie półboskie moce i walczą. Oczywiście ze złem, ale im dalej będę wchodził w omawianie tego świata, założycie, że zło w Exalted jest bardzo, ale to bardzo e, sugestywne. Żebyście dokładnie zrobili Exalted, szybko e, opowiem o jego e, historii. E, świat Exalteta mm, stworzyli z esencji e, przedwieczni, czyli tacy e, odpowiednik tutejszych greckich tytanów. Przedwieczni po stworzeniu świata stworzyli bogów, by oni się tym światem zajmowali. Oczywiście bogom za bardzo tam się nie podobało, że są sługami przedwiecznych z jakichś tam powodów. Może byli źle traktowani, a może po prostu denerwowało ich to, że mają nad sobą szefów. Oczywiście bogowie nie mogli podnieść e, ręki na przedwiecznych z powodu tego, no bo tak, no bo tak zostali stworzeni. Ale mogli obdarzyć wielką mocą śmiertelników, by ci pokonali tytanów. Na taki pomysł wpadli, o, obdarzyli właśnie mocą wyniesienia e, śmiertelników, tworząc bardzo wielu wyniesionych z różnych e, gatunków, e, najsilniejszych wyniesionych e, słońca, e, czyli solarów, których właśnie w skórę wchodzimy jako gracze w Exaltecie, e, także gwiezdnych, których moce płynęły od planet, zmiennokształtnych lunarów, których moc płynęła z księżyca i tak jak księżyc miał wiele faz, oni także mogli przyjmować kształty półzwierzęce oraz można powiedzieć takich najsłabszych ziemskich. O, ci wyniesieni oczywiście pokonali mm, pokonali przedwiecznych w wielkiej wojnie pierwszej ery. W ogóle co to była za wojna, pamiętają tylko o tym e, legendy. Oczywiście przedwieczni przed tym, jak zostali pokonani, rzucili klątwę na wyniesionych i ta klątwa sprawiała, że w wyniesionych rosła niesamowicie pycha. Po jakimś czasie stali się no, niezbyt dobrymi władcami, raczej totalnie dekadenckimi despotami. Doprowadziło to do kolejnej wojny, w którym to ci słabsi wyniesieni, a właściwie najliczniejsi wyniesieni ziemi, pokonali i obalili egzaltetów Słońca, czyli Solarów, by nie mogli się odrodzić, ponieważ po śmierci każdego egzalteta ta jego esencja, czyli to, co czyni go, no, powiedzmy, superbohaterem, szuka sobie nowego nosiciela, więc uwięziono tą energię w takim magicznym więzieniu. No potem świat nawiedzały tam liczne katastrofy, ponieważ ci ziemscy za bardzo nie umieli stworzyć jakiegoś jednolitego państwa, walczyli między sobą przez wieki, świat nawiedzały różne tragedie, ponieważ elfy z Królestwa Chaosu, a bardziej przypominają te mistyczne fe z irlandzkich legend, pustoszyły ziemię, czy z zaświatów przez ogromną plagę choroby na świat zaczęły wręcz wychodzić, wychodzić armie nieumarłych. No, ta cała nietypowa sytuacja trwała aż do narodzin Szkarłatnej Cesarzowej, czyli takiej wielkiej, charyzmatycznej przywódczyni z kasty ziemi, która to no, skonsolidowała władzę, pokonała wszystkich przeciwników cywilizacji i stworzyła właśnie imperium, które istniało sobie przez osiemset lat, przez rządy Szkarłatnej Cesarzowej, a pięć lat temu no, coś się stało i cesarzowa zniknęła. Po prostu Amba Fatima, cesarzowej nie ma. No to doprowadziło do tego, że wszyscy zaczęli rzucać sobie do, wszyscy zaczęli rzucać się do gardeł. Imperium smocze stworzone przez cesarzową, no, jest w stanie chaosu. Jakby tego było mało, energia egzaltetów, solarów została uwolniona i wielu, naprawdę wielu ludzi otrzymało dar wyniesienia do rangi Solara. No można powiedzieć, że nie jest to po planie ziemskich, ponieważ solarzy to ich główni wrogowie. No a jakby tego było mało, każdy solar ma tą klątwę pychy, przez co no i tak smoczy solarowie, choć i mniejsi, dążą do ich unicestwienia. I właśnie w takim świecie przychodzi nam żyć. Miks tego świata to jakby pozbieranie wielu mitologii i klimatów, mitologii greckiej, rzymskiej, czyli można powiedzieć europejskiej oraz azjatyckiej, czyli chińskiej, japońskiej, indyjskiej. Z tego wszystkiego wychodzi taki niesamowity kolaż, bardzo ciekawy. Mamy tutaj oczywiście bogów żyjących w boskim mieście, mamy podziemne królestwa pełne nieumarłych, mamy wymiar nieskończonego chaosu, skąd przychodzą elfy, świat technomagicznych alchemików z innego wymiaru, demoniczne piekła, skąd demony napadają na nasz świat. No, jest tego naprawdę dużo. Ten świat jest mega bogaty pod tym względem. Widzicie, przechodzę tutaj przez część podręcznika, która opisuje właśnie świat Exalteta. Dokładnie opisująca nie tylko solarów, czyli bohaterów, w których się wcielimy, ale także smoczych, czyli najsłabszych wyniesionych oraz gwiezdnych i lunarów, a także wszystkie te najważniejsze sfery, czyli zimną północ, gorące południe, czy zachód i wschód, kolejno, de, kolejno leśny i morski. Każda z tych krain jest bardzo taka dla siebie charakterystyczna, ma swoich bohaterów, swoje najważniejsze miejsca i swój klimat. W każdym z nich możemy otworzyć jakąś kampanię i prowadzić tam niezwykłe przygody. Potem przechodzimy do tworzenia postaci. Krótko o mechanice Exalteta, może nie krótko, bo tutaj zaczną się niezłe schody. Mechanika jest bardzo podobna do innych mechanik White Wolfa, czyli, jedny, czyli kiedy mieliście do czynienia z tą mechaniką lub O, z tą mechaniką to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Czyli mamy tutaj też oczywiście te White Wolvesowskie mm, kropki, e, podobną mm, liczbę e, cech i e, sam test e, wykonujemy e, rzucając liczbą e, kostek równą cesze i umiejętności i e, każdy, mm, każdy wynik na siedem plus liczony jest jako sukces. Musimy uzbierać określoną liczbę sukcesów, by ten test zdać. No, czyli powiedzmy, żeby tam trafić kogoś, musisz mieć tam trzy sukcesy po wliczeniu wszystkich stopni trudności, a masz trzy zręczności i trzy broni białej, czyli oczywiście bierzesz tam sześć kostek, rzucasz, zliczasz siódemki, o tutaj jest jedna siódemka, no ale potrzebowałem dwóch, czyli yy, spudłowałem. No czyli widzicie, mechanika nie wydaje się trudna, ale oczywiście muszę wam powiedzieć, że w Exaltecie gramy nad ludźmi, a nad ludzie mają mnóstwo kropek na swoich współczynnikach, a to oznacza, że na sesji rzucamy, no to czasem jest mała pula kostek dziesięciościennych, którą rzucamy na sesji. Znaczy, jak co kto woli, przyznam, że można się do tego przyzwyczaić, ale e, właśnie e, po mm, zagraniu kilku <laughs> sesji w Exalteta zaczynałem doceniać e, jakieś tam cyfrowe generatory e, rzutów e, kostką. Możemy wcielić się, e, jak już powiedziałem, w Exaltetów mm, z kasty e, Słońca, e, przepraszam, z, w słonecznych solarów. Kasty to jakby takie podgrupy e, solarów. E, Jest ich kilka rodzajów, no, w zależności z którego tam poziomu słońca na niebie są. Kasta świtu to dzielni wojownicy, kasta zenitu to charyzmatyczni kapłani, kasta zmierzchu to magowie i, z, i znawcy okultyzmu, kasta nocy to złodzieje i zwiadowcy, a zaćmienia to mnisi i dyplomaci. Wszyscy oczywiście świetnie walczą i naprawdę świetnie walczą, dają sobie radę w pojedynku z niewielkimi armiami. Jak się taka cała drużyna zbierze, to i z dużą armią.
E, oczywiście e, oprócz e, cech mamy także zestaw oczywiście umiejętności, jak to e, u White Wolfa, e, nie jest ich dużo, ale są mm, konkretne. E, jak już, mm, już powiedziałem, są określane przynajmniej w poziomie dla normalnego człowieka od jeden do pięciu, no ale wiecie, egzalteci są poza tym, więc oni często mają naprawdę dużo e, kropek, są także zaszyłości, czyli przeróżne kontakty, posiadanie specjalnego ekwipunku, jak magiczne przedmioty, czy mienie, ale naprawdę mienie przez wielkie M, czyli posiadanie niesamowitej liczby pieniędzy, czy nawet posiadanie wyznawców i małego kultu, określamy esencję, poziom, poziom magiczny, ale to nie jest najważniejsze, ponieważ esencją właśnie systemu, o zasadach już mówiłem, czyli je prze, yy, przeskoczę. Najważniejszą oczywiście rzeczą są e, w, są wszystkie ataki i zdolności specjalne, ponieważ bohaterowie Exalteta walczą niesamowicie jak bohaterzy anime czy, yy, czy kina, czy wschodniego, wschodniego kina walki. Jeżeli oglądaliście Dragon Balla, czy Ninja Scroll, czy jeszcze innego jakiegoś azjaty, azjatycką, chińską bajkę, to będziecie wiedzieć, yy, o co chodzi. Wszystkich zdolności jest masa. Zdolności na mechanikę można łączyć w kamba, dzięki czemu stają się jeszcze potężniejsze. No, masa jest tego, ale jak widzicie, twórcy dali nam przy każdej grupie zdolności takie, można powiedzieć, e, tabelki, co wychodzi z czego i jak tworzyć takie najprostsze kombinacje. No, zobaczcie. I zachęcają nas do tworzenia e, własnych. No ale to jest skoki na wiele metrów w górę, jakieś tam pociski z dłoni, lasery z oczu, e, ataki siedemnastokrotne. No po prostu, no czego dusza y, zapragnie. Możemy mieć ciało ze stali, przebijać y, palcami y, się przez metal, y, podnosić kilkaset kilogramów, no latać, no być niewidzialnym, wow. A do tego jeszcze kasta zmierzchu e, ma zaklęcia i nie są to jakieś tam głupie fireballiki, no czary porównywalne do cholernej atomówki. No to jest naprawdę poziom przez wielkie B. Nie grasz tam jakimś tam hero, herosem, herosikiem, grasz naprawdę wielkim, epickim, cholernym herosem, który może już od pierwszej sesji zmieniać e, losy e, świata. Tutaj wychodzi wada systemu tego wszystkiego, to wszystko trzeba przyswoić, to wszystko trzeba wkuć. Nie? Właściwie bardzo trudno jest przyjść na sesję Exalteta i tak powiedzieć, no dobra, to gram, no to kim mam tutaj grać, no. Mechaniki trzeba wkuć i żeby się dobrze bawić w Exalteta, to nie wiem, po sesji trzeba siąść, nabyć nowe techniki walki, opracować nowe e, kamba, żeby na sesji wykręcać po prostu jak największe osiągi. Poza tym mechanika narracyjna jeszcze wspiera, jeżeli gracz e, opisuje majestatycznie to, co on tam wykombinował, ponieważ dzięki temu otrzymuje dodatkowe kostki do rzutów, czy gracz opisał fajnie, dostanie kostek, decydują gracze i mistrz gry, czy pardon, narrator. Widzicie, przeglądamy, a tu jeszcze, jeszcze, jeszcze te zdolności, jak widzicie, jest tego po prostu od pierona. Ale jest to po prostu ogromna zaleta systemu. Naprawdę można tworzyć bardzo różnych karateków, mistrzów walki, strzelców, magów, no, no czego dusza zapragnie. O, tutaj rozdział mm, o, o magii, czyli no, zaklęcia. Kolejny jakiś taki klimatyczny yy, klimatyczny komiks wprowadzający w system. Dalej mamy rozdział oczywiście o narracjach, czyli jak prowadzić system, jak sobie radzić z poziomem epickim. Mamy tutaj wszystko, czyli mamy także walkę socjalną, mamy walki wielkich armii, no powiedzmy jako wy, jako egzalteci w końcu staniecie generałami, będziecie walczyć o przyszłość państw, czyli jak sterować bitwami. No naprawdę ten świat jest yy, ogromny. Potem mamy bestiariusz, czyli od zwykłych ludzi, których yy, no możemy kłaść pokotem yy, przez różne yy, istoty innych yy, egzaltetów, yy, elfów służących yy, totalnemu yy, chaosowi poprzez jakieś yy, demony, duchów, bogów, duchów natury, nieumarłych. No, Żywiołaki, wszystkie te potwory, no dużo jest ich dość potężnych, no ponieważ, no, no co by nie było, gra się tutaj potężnymi bohaterami, więc można walczyć z ogromnymi stworami, które niszczą miasto. No, no i tak wkraczają nasi bohaterowie z sześcioręcznymi, dwunastometrowymi mieczami. No, kojarzycie ten klimat mangowy. No, nie każdemu się może podobać, no ale no co by nie było, od czasu do czasu ma, ja mam ochotę na, na jakąś japońszczyznę, na kuchnię wschodu, a to jest taki fajny kolaż e, wschodu e, i e, zachodu razem wziętych. No mamy tego, jak <laughs> widzicie, naprawdę dużo e, wszelkich e, bohaterów innych, mm, także wyniesionych, pochodzących od innych e, ciał e, niebieskich. Dalej mamy przeróżny e, ekwipunek. No oczywiście tak wygląda karta postaci. Jak widzicie, miejsce na mnóstwo oczywiście kropek. Jak ja uwielbiam te White Wolfsowskie kropki. Jakby jeszcze tego było mało, tylko podręcznik główny wyszedł po polsku, ale mm, system Exalteta jest systemem sandboxowym. Właściwie każda nacja, czy jak powiedziałem wcześniej o wszystkich innych rodzajach wyniesionych, czyli o gwiezdnych, o zmiennokształtnych lunarach, czy o y, najsłabszych, ale najliczniejszych y, ziemskich, gdzie wyniesienie przezostaje, prze, y, przechodzi przez krew z ojca na syna, czy z córki na matkę, z matki na córkę, przepraszam, a nie poprzez właśnie reinkarnację. Każda z tych stron ma własny dodatek i każda z tych nacji spogląda na świat inaczej i w, oczywiście w podstawce do Exalteta najsłabsi smoczy ziemscy wyniesieni są oczywiście no, no źli, jak takie wiecie, złe imperium w Gwiezdnych Wojnach, no ale jeżeli zaopatrzycie się w podręcznik do ziemskich, do, do, czyli no bodajże smoczych, to zauważycie, że no, no nie, no tutaj wychodzi na to, że oni mają, kurczę, yy, rację, więc można grać właściwie każdą nacją, każda, jeżeli oczywiście przyjmujemy ich sposób patrzenia yy, na ten świat. Mamy też dodatki regionalne o każdym regionie. To też jest ogromny problem Exalteta, bo trudno go tak ugryźć. Nie mamy takiego oczywistego, że gramy tam bohaterami na jakimś tam skrawku ziemi w jednym państwie, w danym, w danym królestwie i tam walczymy no, ze zwierzoludźmi, o, na przykład. I, i wiecie, bardzo łatwo Bardzo łatwo to ugryźć, zapamiętać po, po jednym posiedzeniu. Nie, tutaj mamy ogrom świata. No na szczęście dla nas po polsku została wydana tylko podstawka, ale jest dość obszerna, można nieźle dużo już dowiedzieć się o świecie. Jeżeli no oczywiście nie interesują was oficjalne dodatki po angielsku, to zawsze możecie przecież dopisywać coś własnego. Przecież o to też chodzi w R P G, żeby tworzyć. Więc słuchajcie, komu polecić? Jeżeli lubicie takie japońskie klimaty, anime typu Dragon Ball, czy w ogóle wiecie, te japońskie yy, bajki yy, z dużą ilością yy, naparzania się, ogólne wschodnie klimaty, yy, J R P G w stylu jakiegoś Final Fantasy yy, czy jeszcze innego yy, dziwactwa ze wschodu, to naprawdę Exalted jest dla was. Jeżeli lubicie siedzieć w mechanice, nie wiem, dopakowywać swoich bohaterów, żeby byli jak najlepsi, no to ten system jest tak stworzony, żeby właśnie to robić. Power gamerzy, no to to powinni go yy, kochać. Więc to kolejny powód. Jeżeli właściwie was nie odrzuca was no, rzucanie no, furmanką kostek yy, na sesji. Niektórzy mówią, że no, jak rzucasz trzydziestoma kostkami, to czujesz potęgę yy, swojej postaci. Jakby tego było mało, w Exaltecie można grać też zwykłymi ludźmi w tym świecie, no bo tak naprawdę wyniesionych jest bardzo, bardzo mało. Jesteście jednostkami wyjątkowymi, więc no, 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 można tutaj bardzo dużo, więc e, naprawdę polecam wam ten system, szczególnie, że teraz na wszelkich Allegrach i w innych sklepach najczęściej można go kupić tanio i po promocji. Trochę żałuję, że do takiego do Exaltetu, który na zachodzie jest no, wielkim przebojem, e, nie wyszło więcej, że no niestety wydawnictwo e, co to w ogóle wydało? Imaginator, a tak, tak, Imaginator e, nie wydało nic więcej. No ale cóż, tak czasem bywa, więc no życzę wam wielu udanych, epickich bitew na stworzeniu i wielu udanych sesji i do zobaczenia.